Naszego biskupa Wacława, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony.
Przełożeni naszej archidiecezji. Proszę, abyś ich, Panie, usunął z ich stanowisk. Może są członkami Kościoła masońskiego w Kościele katolickim.
W tak zwanej pustelni w Czatachowej są odprawiane obrządki katolickie. Słychać tam często różne krzyki i dźwięki. Mają to być osoby opętane. Zdarza się, że różne krzyki są słyszalne, gdy wierni modlą się za archidiecezję częstochowską. Proszę powiedzieć, co tam się dzieje, co to jest?
To powiem bardzo zwięźle. Po pierwsze, nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, co to jest, odpowiadając na pańskie pytanie, dlatego że żeby móc powiedzieć, stwierdzić, że ktoś jest opętany lub nękany, to są dwie różne kategorie, trzeba tutaj właściwego rozpoznania. W przypadku osób, co do których podejrzewa się opętanie, jest potrzebna pomoc egzorcysty, który ma ku temu odpowiednie kwalifikacje i odpowiednie przygotowania do tego, żeby móc rozpoznać i odróżnić także opętanie od choroby psychicznej. Także dlatego egzorcysta zawsze współpracuje z psychologiem, z psychiatrą klinicznym, po to, by wykluczyć inne źródła pewnych zjawisk. Nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, z czym mamy do czynienia, patrząc na te nagrania. Nie możemy powiedzieć, czy są to osoby opętane, czy osoby psychicznie chore. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, jeśli nawet byłyby to osoby opętane, to szatan jest ojcem kłamstwa i opieranie się w jakichkolwiek wypowiedziach, podpieranie się autorytetem szatana, głosem usłyszanym podczas egzorcyzmów czy modlitwy, no jest jednak dość słabym źródłem i słabym autorytetem do jakiejkolwiek wypowiedzi czy wydawania opinii.
A ludzie, którzy mdleją podczas spotkań wspólnoty Miłość i Miłosierdzie, bo też są
Tutaj również trzeba odróżnienia pewnych darów charyzmatycznych od kwestii zaburzeń psychicznych czy innych kwestii nie będących Bożym działaniem.
te osoby, które tak się zachowują, to są osoby chore psychicznie według waszej opinii?
Nikt nie powiedział, że są to osoby chore psychicznie, tylko że nie mamy możliwości do tego, aby rozpoznać, czy są to osoby autentycznie opętane, czy nękane przez złego ducha, czy też osoby mające jakieś dolegliwości psychiczne. A żeby to móc stwierdzić, trzeba by skorzystać z posługi egzorcysty, który ma ku temu, jak mówię, odpowiednie przygotowanie i rozeznanie oraz posługuje się pomocą także fachowców innych dyscyplin.
Próbowaliście to...
Nie powiedziałem tutaj, że są osoby chore psychicznie, więc proszę tu być ostrożnym, bo chyba dość staram się być precyzyjnym.
Dobrze. A próbowaliście to stwierdzić, bo skoro takie rzeczy się tam dzieją bardzo często, teraz wiemy, że...
No ale skoro ksiądz Galus nikogo tam nie dopuszcza, zamyka bramy przed kimkolwiek, to jak mamy to zrobić?
Ale nie wiem, jak teraz wygląda, ale z tego, co ja wiem, no to przez dłuższy okres czasu tam mogliście być. Bo ja tutaj też nie mówię teraz, gdzie jest ten konflikt taki dosyć zaogniony.
I ksiądz Galus nie przekierowywał nikogo z tych osób do egzorcysty.
A czy...
A powinien to zrobić, a sam powinien, bo on nie jest egzorcystą, a nigdy nie był egzorcystą, ani nie miał upoważnienia do sprawowania egzorcyzmów. Zatem powinien, w przypadku kiedy ma taką osobę, powinien ją skierować do jednego z egzorcystów wyznaczonych w naszej archidiecezji.
Ostatnio widziałem taką mszę tam podczas mszy. Był tam jeszcze inny ksiądz.
Przebywa tam obecnie także innych dwóch kapłanów, ksiądz Łukasz, między innymi tak zwany ojcem Łukaszem, ksiądz Łukasz Prausa, Pallotyn, to ten, który według relacji księdza Galusa, czy też własnych, jest stygmatykiem, i jest jeszcze ksiądz Grzegorz Durbas z archidiecezji krakowskiej.
Mhm. Dobrze, i oni wspierają księdza Galusa, tak?
No, przebywają w tym miejscu i również sprawują posługę, podobnie jak ksiądz Galus, sprawują swoją posługę w sposób niegodziwy, jeśli spowiadają to także w sposób nieważny, ponieważ wszyscy trzej są suspendowani przez własnych ordynariuszy.
Rozumiem. A jak wygląda aktualnie sprawa księdza Galusa? Jest suspendowany, rozumiem, tak?
Tak, nic się nie zmieniło od komunikatu z 29 kwietnia, nic się nie zmieniło. Ksiądz Galus jest suspendowany, czyli nie może sprawować sakramentu, sakramentarium, głosić Słowa Bożego, ani używać stroju duchownego. Ksiądz Galus dostał nakaz przeniesienia się do wyznaczonego mu miejsca zamieszkania, czyli domu dla księży w Częstochowie.
No i jeżeli się tam nie przeniesie, no to co dalej?
Jeśli się nie przeniesie, to będziemy podejmować działania, które są zgodne z prawem. I zarówno prawem kanonicznym, jak i prawem obowiązującym w Polsce.
Czyli jakie to są działania?
Takie działania, jakie przewiduje prawo polskie i prawo kanoniczne.
Jakie działania przewiduje prawo polskie i prawo kanoniczne w tej kwestii? Bo ja na przykład jestem laikiem, nie znam się na tych wszystkich prawach.
Ale ja nie widzę powodu do tego, żeby pana o tym informować.
Ale mówi pan, że to jest no ale właśnie mi pan powiedział, że co macie w planach robić. Jest to prawne działanie.
Nie jestem upoważniony do tego, żeby przekazywać panu ani pańskim słuchaczom, widzom śledzącym pana media informacje o działaniach, które są zamierzone, zaplanowane i które będziemy podejmować.
Dlaczego?
Bo nie mam do tego po pierwsze upoważnienia, po drugie nie widzę powodu, żebym o tym musiał informować.
A kto ma upoważnienia?
Ja nie posiadam upoważnienia od księdza arcybiskupa do tego, żeby pana o tym informować.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, czy wy nie czujecie się jakoś zaniepokojeni tym, że dochodzi do takich dziwnych zjawisk w Czatachowej, gdy właśnie się mówi o archidiecezji, o modlitwie za was, również za pana, bo też to gdzieś tam można w tych przekazach usłyszeć, za pana, za Wacława Depo, arcybiskupa.
Za księdza arcybiskupa Wacława Depo, tak? Jego
Tak, ale za księdza Bakalarza również.
Tak. Bardzo się cieszę z tego, że ksiądz Galus się za mnie modli. Też wzywa swoich zwolenników do modlitwy, choć nie wiem, czy ta modlitwa jest Panu Bogu miła. Chciałbym, żeby taka była. A przede wszystkim, odpowiadając na pańskie pytanie, tak, jesteśmy zaniepokojeni tym, że ksiądz Galus, zarówno on sam, jak i ludzie, których wokół siebie zgromadził, za których wziął odpowiedzialność, odrywa od łączności z Kościołem, nie respektując władzy kościelnej, także tej władzy, której przecież przyjmując święcenia ślubował cześć i posłuszeństwo, czyli biskupowi swoim, biskupowi diecezjalnemu, ale również nie respektuje w tej chwili także decyzji Stolicy Apostolskiej. Tym jesteśmy głęboko zaniepokojeni i chcielibyśmy, żeby ksiądz Galus zmienił swoje postępowanie, żeby wrócił do pełnej jedności z Kościołem, ale także by wprowadził na tę właściwą drogę ludzi, którzy mu zaufali i których gromadzi w swojej wspólnocie.
Ale czyli nie wykluczacie, że jednak ojciec Galus może mieć te charyzmaty.
No, może mieć, no i
No i jeżeli on ma te charyzmaty, a wy go chcecie wyrzucić z kościoła, no to...
po pierwsze, nikt go nie chce wyrzucić z Kościoła, jak to pan ujął, <clears throat> tylko chcemy, żeby w Kościele pełnił swoją posługę. Bo w tej chwili on zaczyna pełnić tę posługę niezależnie, tak jak to było napisane, zapewne pan zapoznał się z komunikatem Nuncjatury Apostolskiej, gdzie nuncjusz apostolski napisał, że jeśli ksiądz Galus się nie zastosuje do decyzji, to będzie pełnił posługę we własnym imieniu, na własną odpowiedzialność. Zatem nie już w strukturze Kościoła, tylko będzie to jakaś jego prywatna działalność. Więc to jest pierwsza rzecz. Nikt go nie chce wyrzucić z Kościoła. Tylko chcemy, nawet kary w Kościele są też po to, aby nakłonić do opamiętania i do przemiany. Więc jeśli jest karany, to tylko po to, żeby pod wpływem tych kar Zmienił swoje postępowanie, opamiętał się i wrócił do łączności ze swoim biskupem i z Ojcem Świętym. To po pierwsze. Jeśli ma jakieś szczególne dary, to także te dary są darem dla Kościoła. Nie dla niego samego, ale dla Kościoła. Żeby w Kościele się wszelkie charyzmaty i dary Ducha Świętego realizują. Po trzecie, wszelkie dary i charyzmaty muszą być poddane osądowi Kościoła, a zatem rozpoznaniu przez właściwego ordynariusza. Ich prawdziwość, ich celowość. Zatem tu nikt nie przeczy. A poza tym, po czwarte, trzeba pamiętać, że jakikolwiek święty, charyzmatyk, ktokolwiek w historii Kościoła, jeśli dokonywał jakichś niezwykłych znaków, cudów, to tak naprawdę nie on tego dokonywał, tylko Pan Bóg przez niego. Człowiek może być tylko narzędziem działania Pana Boga. Człowiek, przez którego Pan Bóg w różny sposób działa. Ale także ten człowiek, bo myślę, że zapoznał się pan z listem księdza arcybiskupa z 23 lutego tego roku, prawda? Zna pan ten list, tak? Ten, który pisał do wiernych.
Znaczy szczerze to tych listów trochę było. Nie wiem, czy to jest akurat ten, o którym ja myślę. Także...
Taki list zatytułowany Słowo troski odpowiedzialności wobec Boga i Kościoła. W tym liście są bardzo kluczowe kwestie, bo ksiądz arcybiskup tam właśnie zwraca się do wszystkich wiernych, informując ich o sprawie, o naturze tej sprawy, o przyczynach też podejmowania decyzji, że nie są to tak, jak tam ksiądz Galus narzuca w swojej narracji, że za jego sprzeciw wobec maseczek czy szczepionek, bo sprawa jest wcześniejsza, bardziej złożona, a podejmowanie przez księdza Galusa narracji antykowidowej służy tylko temu, by później stawać się, jak to on sam chce być, męczennikiem covidianizmu.
Mhm. Ale właśnie,
Co nie jest prawdą, ale pozwoli pan skończyć.
Mhm.
Tam też ksiądz arcybiskup w tym wspomnianym liście pisze o tym, że owszem, Pan Bóg działa też niektórych ludzi, którzy stają na czele pewnych wspólnot, inicjatyw, ale oni także mogą zbłądzić. Nie są wolni od ludzkiego błędu. Mamy już wielu wspaniałych ludzi, którzy w Kościele wielkie rzeczy czynili, ale pycha, czasami szatańskie zwodzenie, ludzkie słabości sprawiły, że od jedności z Kościołem odpadli, także pociągając nierzadko za sobą innych ludzi.
Mhm. No to samo ojciec Galus mówi o was.
Co mówi?
No o was, że wy zbłądziliście. Że czasem ta pycha też mówi tak samo, tylko w drugą stronę. Ale jeżeli chodzi o ten COVID,
Pan wybaczy, ja nie będę oceniał wypowiedzi księdza Galusa. Ja się za niego modlę, nie oceniam jego wypowiedzi, nie oceniam jego samego, nie formułuję oskarżeń pod jego adresem, tak jak on to robi. Ma prawo do swoich przekonań, nawet jeśli one są z gruntu błędne i szkodliwe.
a tu, no właśnie mam pytanie, bo tutaj mówimy o tym covidianizmie, ale o tym covidzie, o tym, co się działo, bo Trzeba też teraz zwrócić uwagę, że już oficjalne komunikaty rządowe mówią wprost o dużym odsetku fałszywych testów ujemnych i dodatnich.
Proszę pana, ale my czy rozmawiamy o księdzu Galusie, czy o...
Tak, ale to jest kwestia księdza Galusa, bo przecież...
Tak, ale proszę pana, ksiądz Galus nie był karany, te kary, które są teraz, wbrew temu, co mówi kłamliwie, wbrew temu, co mówi, te kary, które są teraz, nie są spowodowane jego sprzeciwem wobec maseczek, czy jego nieodpowiedzialnymi, głupimi wypowiedziami.
Ale to jest w pismach, ale to jest w waszych kościelnych pismach.
Był za to ukarany, pan powoli, ja może dokończę, dobrze? Był ukarany karą nagany kanonicznej za wypowiedzi, które spowodowały wielkie zgorszenie wiernych i spowodowały wielki zamęt. Był zobowiązany do tego, żeby przeprosić i wycofać się z takich nieodpowiedzialnych wypowiedzi.
A jakie to są wypowiedzi?
Każdy ma prawo do swoich poglądów, ale nie wolno mu wypowiadać, bo ksiądz, który się wypowiada, wypowiada się jakby w imieniu Kościoła. Stąd było nasze oświadczenie, że takie wypowiedzi na pewno nie są głosem Kościoła i nie są zdaniem Kościoła.
Ale
Natomiast te kary, które są obecnie na niego nałożone, nie wynikają z jego sprzeciwu wobec maseczek, ale z fałszywych oskarżeń wobec swojego przełożonego, co czynił powielokroć, oskarżając księdza arcybiskupa o tuszowanie pedofilii, przestępstw, no a teraz jeszcze masonem go nazywa, za nieposłuszeństwo, ponieważ swoją działalność prowadził bez zgody i bez wiedzy księdza arcybiskupa, za powoływanie fundacji, które były bez zgody i wiedzy księdza arcybiskupa, budowy domów, za odgórną postawę buntu, wzbudzanie niechęci wobec swego przełożonego wśród wiernych.
jakie wypowiedzi? Mhm.
Natomiast ksiądz Galus dostał bardzo obszerny dokument, w którym są wyliczone wszystkie powody nałożenia na niego kary. I nie ma tam ani słowa o COVID-zie.
Ale arcybiskup Wacław Depo był chyba na mszy, którą sprawował ojciec Galus w przeszłości.
Uczestniczył. Był to, tak jak to napisał ksiądz arcybiskup, gest, taka próba szukania pojednania ze wspólnotą, która coraz bardziej zaczynała odklejać się od Kościoła. Owszem, był, ale to nie znaczy, że tę działalność aprobował. Ciągle też przypominał o tym, że wspólnota ma nieuregulowaną sytuację w Kościele i trzeba to uczynić. Tego ksiądz Galus nie chciał czynić, a jak czynił, to przedstawiał statuty, które były nieakceptowalne.
Mhm. Znaczy dla was nieakceptowalne. A wspólnota Mamre?
A co ma do tego wspólnota Mamre?
No, z tego, co moi informatorzy mi mówią, no to też podobno macie się też zajmować tą wspólnotą, że też ją chcecie ją gdzieś też wykluczyć z kościoła.
To ma pan złych informatorów. Co do wspólnoty Mamre, została powołana komisja wspierająca księdza arcybiskupa w wizytacji wspólnoty. Wspólnota została powołana przez arcybiskupa Częstochowskiego, zatem podlega jego władzy i zwyczajnie też wizytacji. I także wobec głosów dotyczących pewnych może nieprawidłowych zjawisk w działaniu wspólnoty, taka komisja złożona z ekspertów została powołana i działa.
Zamiarem nie jest znów, jak tu pan napisał, że wykluczyć chcemy z kościoła. Nie wiem, kto tak panu powiedział, ale jak tak panu powiedział, to panu powiedział źle. Zamiarem wizytacji jest sprawdzenie zasadności jakichś zarzutów czy wątpliwości, a jeśli takie są, to komisja, która została powołana, ma wypracować pewne wskazówki do tego, jak te nieprawidłowości uporządkować, po to, by wspólnota mogła jeszcze lepiej działać.